Siemaneczko, jestem Pan Mine, a dzisiaj ze mną jest GsOgnisty, przywitaj się.
MaxPlayer, siema. Też nagrywam.
No siema. No to zaczynamy. W tym odcinku możliwe, że zrobię gildię. No i temów już mamy. Nam jeszcze diamentów brakuje. I drzewa.
Zrób cięcie.
Spoko, to widzimy się po cięciu. Witam po cięciu, już jesteśmy. No to...
No siema.
Siema, siema. No to ja miałem iść ci na drzewo, to idę na spawna. Przestaniesz?
Co?
Już wiem, jak nazwę swój odcinek.
Lol.
Ej, chcesz znać mój tytuł z mojego odcinka?
Jaki? Sweden.pl?
Nie, gwałcący MaxPlayer. A co?
Haj, mam więcej subów niż ty.
A cicho bądź. Dobra. No, sobie trzeba poczekać.
To się wytnie.
A, dobra. Ej, ja idę drzewko ścinać. Bez broni, bez niczego. Tylko z dwoma... Ej, wiesz ile ja to...
<laughs>
Hej, ja nagrywam!
Ja też.
No to się uspokój, nie? Dobra. Ej, owca się mi się owca do pokoju przyda. Zgolę ją trochę. Akurat takie małe...
Żebyście się nie rozmnożyli.
Lol. Z każdej owcy po jednej wełnie. Nie, tak jakby trzy.
Ale mam lagi 2 FPS-y.
<laughs> Ja mam 30. I to jest pierwszy odcinek z nowej edycji serwera.
Żartuję mam. Ja mam 100.
To jest pierwszy odcinek.
No, nowa edycja, bo się wkurzyłem.
Tak, ja nagrywałem pierwszy odcinek i od razu nowa edycja. Co ta administracja <laughs> myśli cały czas? Edycja byle...
A chcesz bana?
A nie, nie chcę pana. No dobra, drzewko nam...
Mam pomysła.
Jakiego?
Czekajcie.
Aha, IP serwera będzie w opisie i link do kanału MaxPlayera będzie też w opisie. No.
Hey, wake up.
Aha, dobra.
Okej, jestem.
No dobra. Mi coś się wyświetliło. Jest... Ej, słyszysz mnie?
No.
ITS serwera też będzie w tym. A zresztą TS ma...
Kanał oczywiście 301 o... Jak się nazywa?
Co?
Podaj nazwę.
Czego?
No Tessa.
No TeamSpeak 3. I TS tego serwera to jest ts.xgod.pl. No. No i co? A jesteś? Aha, spoko.
Nie no, jestem. <clears throat>
No dobra, no to weź tam kop. Za chwilę i tak będziemy się przenosić w inne miejsce, żeby tam robić. To. Tą gildię.
Ale co robić?
No, to jest tylko miejsce do kopania surowców, co nie? Już mam, dobra, idę na home.
Pokażę wam, co ja kopałem.
Tak, to tam na home, co ja mam, to on wszystko kopał.
Tak, jest tam. Jestem Madio.
On to wszystko kopał. Czanki mi się ładują.
Ej, stój. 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 Okej, dobra.
Aha, nagry.
Możemy dalej.
No spoko. Aha, ja już wiem, co ty robiłeś.
<laughs> Nagrywam i tak mnie nie pozdrowi.
Dobra. To są wszystkie próby, żeby zdobyć taki kilof. Męczarnia. Ej, ale żeby... Ja mam kilof wydajność 5, co nie szczęście.
Ha, łyso ja podałem to.
No i co?
Bo mnie nie lubią.
Spoko. A mój PvP, aha. Spoko. Ej, nie bij mnie! Bije mnie! Ale cham. Bije mnie.
Ja cię zaraz zabiję.
Troll na odcinku, dobra, <laughs> ogarniamy. Dobra, <laughs> pomogę. Trzeba to ogarnąć. A ty kopiesz...
Co nam blokuje do gildii?
Tak, jabłuszka. Mam Ej, spoko, masz drzewo jak coś, żebyś mógł se.
Mam dwa.
Masz drzewko?
Robię generator stone'a.
No to rób je. Te generatory. Zrób pistony, ja resztą się zajmę.
A jak się robiło?
No daj, ja jeszcze pokażę crafting od razu. I tu jeszcze pokażę.
Poradnik.
No.
Daj mi redstone.
Zamiast tych bloków złota to tylko sztabki wystarczą. Co?
Redstone.
Masz.
Dobra, trzeba być... Ej, mam wiad... Gdzie jest moja lawa? Ej,
No jak się robiło tłoki?
czekaj. Ten. Drzewo u góry, kobel.
No chyba wiem.
No spoko. Już się bałem, że nie.
Masz. Masz.
Mam pełny.
Starczy.
16. Redstone'a nam nie wystarczy.
Tak wyszło.
Lepiej da... Czekaj, ja idę szukać, trzeba iść poszukać redstone'a, bo nam nie wystarczy. Czekaj, ja idę niżej.
Ja mam tu dziurkę.
Do cave'a wpadłem znowu. Ten to lata by...
Ej, chodź tu.
Ej, weź sobie załóż.
Czekaj, chodź tu.
Co?
Czekaj, nie niszcz tego. Chodź tu, gdzie ja.
Czekaj, patrzę sobie, szukam redstone'a. Tu nie ma.
Chodź tu.
No, idę, widzę cię, czekaj, co? What? Co tu jest? Nic. Nie bij mnie, bije mnie, bije mnie! Zabije mnie. To lepiej szukaj panie redstone'a, nie? Potrzebny, pilnie.
What the fuck, z kobla wypada ten drewno.
No wiem.
U mnie karetka idzie.
Też słyszałem. Ej, obsydian.
Tu.
No to... Ej, szukaj redstone'a, może... Ej, dobra, robimy cięcie i będziemy szukać redstone'a. Do zobaczenia po cięciu.
Okej, to 3.
Siemaneczko, jesteśmy już po cięciu. No niestety, redstone'a nam się nie udało znaleźć, tylko 7.
Ja mam 4.
Mało.
Masz.
No i wpadłem w dziurę. I daj jabłuszka.
Nie mam.
Czekaj. Napiszę do kolesia. Dobra, żeby się odczepił. Po co ty tam debilu lawy wylewasz? Po co ty to robisz?
Wpisz home.
A ty tam chcesz homa
Wpisz ukośnik home.
Ja mam gdzie indziej homa.
Tak.
Ja mam gdzie indziej homa.
Bo chcę sobie teraz.
Nie. Co ty? No dobra, teraz po... Weź, pomóż mi lepiej tutaj kopać ten... O, blok złota kolejny. Diamenty.
Nie.
Wełna jest potrzebna mi. Sadzonka.
Oh.
Nie spalić, co? Pozbieram trochę z ciebie. Ender Chesta mogę?
Nie.
No spoko. Dużo lawy mamy. Ej, mamy tylko jabłuszek nam brakuje, mam 17.
Lol.
Spoko, co nie? Super. Ej, co będziemy w następnym odcinku robić?
Kupę.
What?
Kupę. Ty nawet założyli ten, nie? Pierwsze gangi. Czyli gildię. Za dołączenie ile się płaci?
Co?
Za dołączenie do gildii.
Weź, uciekaj najlepiej. Szukam redstone'a. Tak szukaliśmy redstone'a cały czas. Ile poszło TNT na to stack?
Czekaj, oświetlę.
Ja ten tu lawę wyleję. A, normalne. Spoko, najlepiej wylać lawę. Gdzie są pochodnie? Weź nie wylewaj za mną lawy.
Kurde.
Nie, nie! Weź, ogarnij.
Co się podjarałem?
A to dobrze ci tak. Dobra. O nie, Boże. Jak zobaczę odcinek, to się dowiem zresztą.
Zaraz padnę.
Spoko. To jest chwilę, tak będziemy musieli kończyć ten odcinek, co nie? Bo już chwilę na pewno trwa.
Czekaj. Pierwszy odcinek mój trwał 11 minut.
Ja mam dwa staki węgla.
Jego też pewnie.
Ja sam nie, serio, koleś tyle za tych ten. Cały czas koleś do mnie pyta, a dodać to, a dodać.
Masz ten... Ile potrzebujesz diaksów?
Już nie wiem, ale trochę. Na pewno około więcej niż 25, a co? To ja mam 5 teraz.
Mam 7.
12 mamy. O, jabłuszko. Obsydian trzeba wziąć.
Mam 60, 61, 60, 65 level. Raczej pierwszy. Się myję.
Dobra. Słuchasz? Dobra, już. Zdetonowano. Redstone'a? Brak.
Mam 15 diaksów.
Spoko. Ja latam po cave'ach, wysadzam TNT i szukam redstone'a. Nie ma.
A po co nam?
Na stoniarki. Dużo jest potrzebne.
No ale to w bazie będziemy mieli. Więc teraz się nie zajmuj tym.
No tak. No dobra, no to...
Teraz tylko trzeba kopać jabłka.
No tak, jabłuszka. Chyba żebyśmy poszli na drzewka, co nie? Na drzewka sobie kampić jabłka. Też by było dobrze. No
A to z silnikami.
no sierszami, nożycami. No jak widzicie, gram na polskiej wersji językowej.
No to ale wszystko ja muszę zostawić.
Co?
Muszę wszystkie itsy zostawić.
Aha. Zobaczysz sobie u mnie.
Mam 6 jabłek.
I zobaczysz u mnie na odcinku, jaki mam syf w ekwipunku.
U mnie 3/4 to kobel.
<laughs> U mnie 1/4. Nie, no nawet mam tylko dwa staki kobla.
Nie mamy drewna.
Idę. Ej, co to ja ci dałem 16? W skrzynce pewnie leżą. Ej, gdzie ten koleś?
Mam 8 nożyc. Idę teraz na szyjce.
Ej, tu jest Sparta jakaś.
Dobra, ja widzimy się gdy będziemy mieli jabłka. Czyli ja robię cięcie.
No, to wtedy już widzimy się po kolejnym cięciu. No to... No, cięcie. No, siema, jest po cięciu.
No to za...
<laughs> A ognisty dostał w dupę z TNT.
Co za...
Nie no, spoko.
Ja ci zaraz pokażę moim mieczem.
Nie no, spoko, ja też się nie chcę szczuć o Fire 2. Nie no, takie do dupy mieczyk. No, to jabłuszek trochę nam doszło.
Ja mam ostrość 4 i grabież 3, więc...
No, 38 jabłuszek mam.
Cicho.
Ja mam Fire 2. I pogromca zombiaków 4.
Masz jabłka, masz jabłka.
No dawaj. Dużo. No 40, jeszcze więcej.
Może na litość go wezmę.
No dobra. No spoko, ej. Dobra, bawić. Weź to podpal. Dobra, jeszcze coś sprawdzę.
Channel switched.
Dobra. Okej, TNT wywaliło.
You were moved.
Wywaliło cię na odcinku.
Wiem. Wiem, to jest normalne. Ale... Co?
Zaraz zmienię TS, żeby cię nie wywaliło.
Odcinek pewnie będzie miał pół godziny. To za chwilę będę kończył ten odcinek.
A w ogóle ile on już ma?
Czekaj, to ja zrobię cięcie i sprawdzę, okej? Przepraszam za tyle cięć, no ale w potrzebie.
A ja nie. Dobra, jednak sądziliśmy, że jeszcze 4 minuty.
Już jesteśmy już na odcinku i teraz tylko ostatnie 4 minuty i zakończymy odcinek, a reszta gildia i te inne sprawy będą już poza odcinkiem zrobione. I tutaj już załatwimy resztę.
Mnie pewnie będzie teraz hałas taki w tle, ale to przepraszam.
No, słychać cię dosyć głośno teraz.
No bo muszę mówić głośno.
No wiem.
Bo z tyłu mam hałas.
No co to? No, normalne. O Boże.
Ale chyba będę miał słabe mikro, ale... O nie.
Hej, coś wywaliło tutaj.
Po tym odcinku chyba nagram jeszcze jeden, co?
A z czego? Kontynuacja robienia gildii?
No, z tego.
Okej. Spoko.
No, jeśli będziemy mieli jabłko, to ja.
Ej, snajper do mnie strzela. A ty go zawaliłem.
To zabiję.
No się dziwię snajperzy. Dobra. Robię sobie budki diaksowe.
A ja klatę.
Hech. Dobra.
Jak mi wejdzie prot raczej ten.
No najlepiej, żeby wyszła prota, co nie?
A wiesz co mam?
Co?
Ciernie i ochrona 4. I niezniszczalność.
No i... Masz, no, dam ci najlepsze buty, czy chcesz, to patrz. Masz prot 1. Nie no, prot 4. Koksy, co nie?
No.
Wybuchem. A po co mi wybuch, co nie? No nie no, dobre są.
<laughs> Ale jak teraz będziesz wysadzał, to mi się przydadzą.
Haha, no, no, no. To się przyda. Set przeciw wywalania się TNT, dobra. Dobry pomysł.
O lol! Nie. Co za debil! Jak nam enchanta zniszczy, to cię zabije.
O nie!
Koksa!
Do lawy wpadłem.
Co za debil. Czekaj, już zamknę to tutaj, żeby do lawy ci i ty nie wpadły.
Pół skrzynki wywaliło.
<laughs> Serio?
Ja się palę, pomocy.
Lol. Ile masz HP? To masz koksa. Koksa masz.
Oj. Coś wyrzuciłem.
Schowam sobie trochę itemów. Mam 33 obsa.
A ja mam 25.
Spoko, mamy prawie tak.
W skrzynce było 64, ale wywaliło. <laughs>
Nie, nie było. Dobra. Teraz będę enchantował książkę. No to myślę, że jeszcze 4 minuty minęły.
Nie.
Jeszcze nie? Dobra. Za chwilę tak.
Ja enchantuję książkę.
Mhm.
No jak to za szajs.
Wiem.
Większego nie było, chodź zobacz.
Dobra. <laughs>
Masz.
Nie, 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 nie!
<laughs>
Masz... Nie. Jak itemów nie mam, to ci za chwilę... Nie wiem, co ci zrobię.
Aha. Tylko
No what? Mój home w dupie? Gdzie są moje itemy? Gdzie są moje itemy? Nie ma itemów! Gdzie są moje... Dawaj moje itemy.
ja nie mam.
Zabiję cię teraz, gnoju. Tak, dobra.
Ale masz, chodź zobacz. Ale masz dużo ojców, co sobie zjeść. Jak jabłka to cię zabije.
Tak, straciłem jabłka, wszystko. 5 jabłek. Przez ciebie. I koksa.
Pół biedy, ja mam 20.
Jabłek?
Tak.
No to daj mi je. Tylko 5 tam, 6 będzie nam brakować.
No i to łyso, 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 co to?
Dobra, biorę sobie Kill of Silk Touch. Ach.
Dobra, pół biedy, jak będziemy mieli klan, to będzie git. To może zrobimy...
No dobra. Ach, na szczęście mam trochę. Co? Cięcie kolejne?
Nie. Zrobimy kolejny odcinek, w którym będzie jeszcze gildia.
No dobra, w następnym odcinku robimy... Już zakładamy gildię.
No ale nazbieramy te 3 jabłka, jak będą.
No 6.
No 6.
Ale i tak będziemy musieli znowu... Jaka dziura. Będziemy musieli znaleźć nowe miejsce.
Dobra. No to już chyba te 4 minuty minęły.
No to dobra, chodź się pożegnać. Co tu wybucha? Wiesz co? Już wiem, jak nazwę ten odcinek. Powiem ci później.
Okej. <clears throat> Chodź tu. Czekaj. No stój, no co za typ.
No postaw. Święta.
A bliżej się nie da? O! I teraz weź stań.
<laughs> Nie no, dobra.
Koło mnie.
Dobra.
Czekaj.
Weź.
Stań z przodu.
No dobra, no to żegnamy się.
Dobra, to na F5.
No ja już jestem.
No to na razie, cześć.
No.
Siema.
Do zobaczenia.
Czekaj, ja nagranie włączyłem. Dobra, to na razie, cześć, siemaneczko.
LOL. Do zobaczenia.
Pa!
Ze mną był GsOgnisty, a ja byłem Pan Mine i do zobaczenia. Aaa! Eksplata. Dobra, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!